Sławomir Mentzen ujawnił, nad jakimi głupotami pracuje obecnie Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Co za absurdalny pomysł. Dobrze, że Sławomir Mentzen o tym mówi.
W rządzie trwa konkurs, kto wymyśli najgłupszy przepis i w ostatnich dniach na prowadzenie wysunął się zdecydowany lider, czyli opanowany przez lewicę Ministerstwo Pracy, Rodziny i Polityki Społecznej, które postanowiło wypuścić rozporządzenie, które jest tak absurdalne, że aż ciężko uwierzyć, że jest prawdziwe, ale tak jest, istnieje na stronie Rządowego Centrum Legislacji. No i to, z tego rozporządzenia wynika, że pracodawcy będą musieli teraz mierzyć oraz ważyć wszystkich swoich pracowników, to znaczy trzeba będzie znać wagę każdego pracownika oraz powierzchnię <laughs> jego ciała. Nie bardzo wiem, jakby to miało wyglądać, czy pracownicy będą ważeni przed wejściem do biura. Sam jestem ciekaw też, jak w praktyce będzie wyglądało pytanie się kobiet o wagę, bo to jest zawsze bardzo drażliwe pytanie i nie każda kobieta chce mówić tak publicznie, ile waży, ani informować pracodawcę o tym, ile waży. Natomiast chyba do tego będą <laughs> wszystkie panie zmuszone. To są, to jest ta słynna lewicowa walka o prawa kobiet, więc każda kobieta w pracy będzie miała prawo, a nawet obowiązek być komisyjnie ważona, <laughs> żeby pracodawca wiedział, ile waży. A rozchodzi się o metabolizm, to znaczy trzeba dostosować będzie temperaturę w pomieszczeniach do, do metabolizmu pracowników, a to nie jest taka prosta sprawa, bo metabolizmy to są różne. Może zostaną wprowadzone cztery klasy metabolizmu. Ja trochę śmieję, jak to mówię, ale to jest prawda, to jest na Rządowych Centrum Legislacji. Więc te cztery klasy metabolizmu będą niskie, umiarkowane, wysokie i bardzo wysokie. I teraz w każdym pomieszczeniu trzeba będzie dostosować temperaturę do, do właściwej klasy metabolizmu wykonywanej w danym pomieszczeniu pracy. I tak, w pomieszczeniach należy zapewnić temperaturę nie wyższą niż dwadzieścia osiem stopni dla pracy o niskim, umiarkowanym tempie metabolizmu, dwadzieścia pięć stopni dla pracy o wysokim tempie metabolizmu lub maksymalnie dwadzieścia dwa stopnie dla pracy o bardzo wysokim tempie metabolizmu. To jest w pomieszczeniach, czyli w każdym pomieszczeniu trzeba będzie policzyć tempo metabolizmu na podstawie pomiarów wagi oraz powierzchni ciała pracowników oraz tego, co oni tam robią i dostosować do tego temperaturę, a na dworzu, no tam wiadomo, nie ma klimatyzacji, nie może być więcej niż trzydzieści dwa stopnie. To znaczy żadna praca o wysokim tempie metabolizmu lub bardzo wysokim nie będzie mogła być wykonywana. No i teraz jak policzyć to tempo metabolizmu?
Tu jest tabela, tutaj macie wzory, bo to polskie normy się czymś takim zajmują. Trzeba będzie znać wzrost, wagę, powierzchnię ciała oraz wiek pracownika. Potem podstawić to wszystko do wzoru i na podstawie tego pilotem będziemy ustawiali klimatyzację w biurach. Więc powodzenia wszystkim pracodawcom zatrudniającym panie. Będziecie musieli się pytać nie teraz tylko o wiek, co już samo w sobie jest drażliwe, ale jeszcze i o wagę swoich pracownic. A jeżeli którejś pani się to nie podoba, no to pretensje proszę składać do pani minister pracy i polityki społecznej Agnieszki Dziemianowicz-Bąk z Lewicy, bo to projekt jej rozporządzenia, czyli kobiety kobietom zgotowały ten los.
Czyli wychodzi na to, że lewica oczywiście zajmuje się wielkimi bzdurami, zamiast poprawić życie Polaków. Niestety, te ich rządy potrwają jeszcze kilka lat, ale muszą one się zmienić, bo granica absurdu jest przekraczana z dnia na dzień. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o najnowszych pomysłach lewicy.